Ważę wszystkich dobrych mordek z ulic. Wiem, że każdy z was chciałby chać przytulić, lecz także w życiu bóli trzeba. Dla niektórych ludzi najważniejsza nie jest kieta, ale trzeba żyć z hajsem lub bez hajsu, z chamcem w lasek braci, weź ziomeczku z bastu.
Co to znaczy być prawilnym?
Prawilnym? Trzeba kurwa jebać policję, kurwa, chłopie, kurwa, rozumiesz, o co chodzi, ziomuś, kurwa? I jebać sądy, kurwa, i do przodu, kurwa, wariacie, rozumiesz?
Aha. Jeszcze jedno pytanko, a jak wygląda stereotypowy prawilny człowiek?
Prawilny, kurwa? Prawilny, kurwa, jebie, kurwa, prawo po całości, rozumiesz, o co chodzi? Wiesz jak?
A skąd się wzięło samo słowo prawilny?
I don't know, man, I don't know. Nie wiem.
Koleżanka wie.
Raczej pozytywne.
A co tak mniej więcej znaczy swoimi słowami?
Nie wiem, uczciwy, coś takiego? Coś takiego.
Czyli żyjący zgodnie z zasadami.
No, tak mi się wydaje. A co to w ogóle?
my3miasto.pl.
Ktoś jest frajerem albo nie.
Grypsujesz czy idziesz do frajerów?
Grypsuję, co to znaczy?
Jesteś gitem czy frajerem?
Frajerem nie jestem.
A kto to jest ten frajer w więzieniu?
Frajerzysz albo grypsujesz, tak?
Aha.
No to wiadomo, że grypsujesz, to jesteś tam spoko, tak? A frajerzy to są na przykład konfidenci albo jacyś tam.
Powiem tak, <laughs> szczerze, postępowania według własnych zasad. I tyle mam do powiedzenia. A każdy ma swoje zasady, a moim zdaniem moje zasady nie są aż takie pojebane, żebym nie był prawilny, bo nie jestem konfidentem, ani żadnym innym kurwa pojebanym mentem. I w tych czasach kurwa powiem tak, że każda będzie zniesiona szmata, bo tu wymiata hardcore motherfucker. Każde kurwa będą trupem, właśnie tak. I te kurwa wszystkie cpele, co chciały na mnie donieść, będą kurwa rozjebane, bo każdy jest kondonem. Dziękuję bardzo. <laughs>
Może nie chcę tego mówić na głos, no, ale no prawilny to inaczej prawiczek, nie?
Czy to jest właśnie pozytywne czy negatywne określenie w dzisiejszym świecie?
Jak najbardziej pozytywne, to inaczej nie można określić.
Pozytywne, na pewno pozytywne, wie pan. To tak jak o teraz my z panem rozmawiamy, no chyba nic nie robimy takiego tego, żeby...
Ten pan jest prawilny, rozładował mi się telefon i pozwolił mi zadzwonić ze swej komórki.
I ja dałem temu panu telefon, on se zadzwonił.
Dzięki temu znajdę żonę.
Dominik mam na imię, wszystkie laseczki zapraszam, to moja legitymacja. To jest dobry podryw.
Super.
Weź tam ostro daj, dobrze. Prawilniak tak, powiem tak. Pali papierosa, jest ubrany w skórę, w koszulę <laughs> i w garnitur. No wszyscy wiedzą, kto to prawilniak, tak?
Czy wie pan, co to znaczy być prawilnym?
To znaczy mieć przy sobie różne urządzenia typu telefon i być w kontakcie ze światem typu internet.
Aha, a jak wygląda prawilny człowiek w takim razie, stereotypowy?
Trudno jest mi powiedzieć, jak wygląda taki człowiek, ponieważ no, ja już jestem w tej erze, że tak powiem, nowoczesnej.
Zasady są w ogóle najważniejsze.
Tak, zasady.
Okej, a jakie to są zasady?
To są zasady społeczności.
Chodzić w dresie.
O.
Nie sprzedawać na psach, kolega powiedział.
Z Abibasa.
Tak, to są zasady wymyślone przez ludzi śmiesznych, naprawdę.
Nie, to nie jest. To prawilny człowiek.
Dobrze, To powiedz, co jest według ciebie.
Prawilny człowiek postępuje według zasad, które są z góry wyznaczone.
tak, a co, Słowiański przykuc?
Tak, na przykład tak, to wchodzi.
Tak, tak.
Słowiański przykuc jest po prostu tradycją.
Prawilny to jest człowiek, który uważa, że wszystko jest dobre, ale oczywiście wszystko to, co on robi, takie prawilne to jest. Jak pójdzie sobie na mecz, popatrzy sobie na tych innych kibiców, się spojrzy na nich i stwierdzi, ale ci ludzie powinni zostać pobici, albowiem oni prawilni nie są, tylko przedstawiciele mojego klubu są prawilni.
Prawilny to jest taki koleś, który w sumie takie stereotypowo są czasami, także musi być łysy, dresy musi nosić i słuchać, jakby być, jak to powiedzieć, mieć respekt wśród swoich ziomków tak zwanych.
A w skali od 1 do 10 jesteście prawilni?
Nie jestem prawilny, ponieważ mam długie włosy.
No być takim w porządku i bądź takim, być takim, jakby to powiedzieć, no, takim ziomkiem, no. Mieć swoje zasady i być takim, no, przyzwoitym człowiekiem, no, w miarę.
Czyli pojęcie pozytywne.
Tak.
Określenie jak określenie, tak? No, normalne słowo, tylko nie każdy o tym wie w ogóle, co to znaczy.
No, takim dobrym człowiekiem być. To nie wiem, no co, chyba dobrze, nie? Światło jest, idziemy.
Reprezentuję styl właśnie tych dzielnic. Jestem normalny, czyli dla wielu pojebany. Posiadam coś, czego nie posiądziecie, a są tym zasady. Psychika to fundament niczym diament, latami szlifowany.